<clears throat> I teraz zobaczmy. To jest jedyny pełny program polityczny, pełny polski, pełny katolicki program polityczny. I teraz ten program jest przedstawiany jako program prezydencki, ale jest to też program, który Grzegorz Braun, jego formacja polityczna chcą realizować w Sejmie, prawda? Prawdopodobnie poprzez nową formację polityczną, nową konfederację. I tutaj wybory prezydenckie są dla Grzegorza Brauna, dla tej sprawy ważne ze względu na wykazanie i sprawdzenie, jak wielkie poparcie ma ten program. Ale nieważne, nie chodzi o to, że najlepiej przemilczeć wszystkie ważne sprawy, żeby zdobyć miejsca w parlamencie, tylko chodzi o to, żeby przedstawiać społeczeństwu właściwy program i zachęcać go do niego i pracować nad tym, żeby ten program zaczął być faktycznie politycznie realizowany. I teraz ktoś powie, no tak, ale to mrzonki, nie mrzonki. To jest być może kwestia wieloletniej pracy, a być może kwestia związana ze zmianami, jakie zachodzą w świecie i jakie siłą rzeczy zajdą też w Polsce, bo żyjemy w takich czasach, pamiętajmy o tym, że wszystko może w każdym momencie się zdarzyć i może bardzo szybko pojawić się taka sytuacja, w której będzie można realizować <clears throat> każdy program polityczny w Polsce i będzie można również popierać ten program polityczny. Także no, jeszcze raz powtórzmy, jest to jedyny program polityczny, który zawiera w sobie no, te podstawowe elementy z polskiego, narodowego, katolickiego punktu widzenia. Dziękuję bardzo.